Witam Was bardzo serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na filmik o pielęgnacji skóry mieszanej, bo taką posiadam. Sama bardzo lubię takie filmiki, także mam nadzieję, że może dla kogoś będzie przydatny i przechodzimy może do rzeczy. Opowiem Wam wszystko, co robię i wieczorem, i rano. Także tak, wieczorem zaczynam od zmycia makijażu i do tego celu używam płynów micelarnych. Teraz używam płynu z Bourjois i używam go już od bardzo dawna. Używałam też innych płynów, ale ja nie widzę różnicy między tymi za 30-50 zł, a tym, który kosztuje około 13. Bardzo dobrze się sprawdza, bardzo dobrze zmywa makijaż, nie podrażnia mojej skóry, fajnie zmywa tusz, także ja nie mam mu nic do zarzucenia. Od jakiegoś czasu też testuję ten płyn z Eveline, on jest do skóry cery wrażliwej i suchej. I powiem szczerze, że też jest bardzo fajny. On daje mi taki fajny efekt. Myślę, że to przez ten kwas hialuronowy daje mi taki efekt od razu oczyszczonej buzi. Z tym mam tak, że jak na przykład wyleję go zbyt mało na wacik, no to bardziej ten wacik jest taki suchy i bardziej nim tak trę trochę i to jest nieprzyjemne, ale jeżeli wleję go za dużo, to znowu mam wrażenie, że część tego zostaje na twarzy, że ta woda razem z tym makijażem, z tymi zanieczyszczeniami, to co się nie wchłonęło na wacik, to zostaje na buzi, a z tym płynem tak nie jest. Z tym tutaj po prostu wszystko zostaje na waciku i ta skóra od razu jest oczyszczona i nic na niej nie zostaje. Także mam wrażenie, że ma taką trochę jakby, nie wiem, oleistą formułę, coś tam jest takiego. I jedyny problem, jaki z tym widzę, to to, że jak na przykład przelewam go do innej buteleczki i się wyleje, to ona robi się taka lepiąca, wszystko naokoło się robi takie lepiące, także z tym tak nie jest, no to jest, mam wrażenie, jakby czysta woda, a tutaj jednak coś takiego się dzieje, no i potem trudno te rzeczy domyć czy coś, ale powiem szczerze, że obydwa są bardzo dobre. Ten może trochę radzi sobie lepiej z tuszem. Nie wiem, ten jest fajny do twarzy, ale do tuszu już tak nie za bardzo, więc nie wiem. Obydwa są fajne, obydwa używam, także nie wiem jeszcze, do którego wrócę później. I tak, zmyję makijaż i potem używam żelu do mycia buzi. Teraz używam żelu z Phenome Complete. On jest do skóry tłustej. Troszkę się bałam, że ten żel może drażnić mi skórę albo wysuszyć ją za bardzo, ale nic takiego się nie działo. Bardzo fajnie usuwa makijaż, bardzo fajnie oczyszcza tę skórę, nie wysusza jej, trochę jakby nawilża, trochę jakby zostawia ją taką napiętą. Naprawdę bardzo fajny, bardzo fajny produkt. Jedyne co to w regularnej sprzedaży on kosztuje 77 zł, co uważam, że jest trochę dużo jak za żel, 200 ml. Ale ja go kupiłam na promocji minus 40%, także no to była taka cena, którą mogłam za niego zapłacić. Także tak, bardzo fajny produkt i jeszcze powiem tak, te produkty z Phenome to są kosmetyki naturalne i one mają taki dosyć specyficzny zapach, to znaczy ten akurat jest taki, bałam się właśnie, że może mi trochę nie odpowiadać, bo on jest taki intensywny, cytrusowy, ale przyzwyczaiłam się do niego i w ogóle mnie nie podrażnia, także nic się nie działo, bardzo fajny. I mówię, przyzwyczaiłam też się do zapachu i generalnie bardzo lubię te kosmetyki, bo po pierwsze właśnie dlatego, że są naturalne, po drugie nie robią mi krzywdy, a ja muszę na to uważać niestety przy buzi, ale to Wam zaraz opowiem jeszcze.
Używałam wcześniej też tego kremu, tego żelu z Biodermy. On jest do cery mieszanej Sebium. Miałam taką dużą butlę 500 ml, przelałam sobie do mniejszej. I teraz ja właśnie skończy mi się ten z Phenome, to wrócę do tego. Zużyję go, bardzo też go lubię. Używałam też wcześniej i z La Roche, i z Vichy. I z Vichy używałam nawet kilka lat z rzędu, ale zmienili formułę tego żelu i jakoś tak przestało mi odpowiadać. Ten mam wrażenie, że jest trochę delikatniejszy, ale tak samo fajnie oczyszcza i buzię, i zmywa makijaż, także też nie mam mu nic do zarzucenia, nie podrażnia mnie, bardzo fajny, także myślę, że prędzej wrócę do tego niż do jakiegokolwiek innego aptecznego. I jeszcze jedna rzecz, testuję teraz taki krem z Shiseido Creamy Cleansing Foam. I a propos tego kremu, to właśnie podchodziłam do niego trochę jak pies do jeża. Ja się boję trochę takich produktów. Miałam kiedyś właśnie taką piankę do mycia z Bioderm, taką zieloną do cery mieszanej. I po niej mnie strasznie wysypywało, ale to coś takiego, czego wcześniej nie miałam. Pojawiały mi się takie różowe, bolące, podskórne krostki jakby, z którymi nic się nie dało zrobić, z nimi się nic nie działo, one strasznie bolały i były bardzo nieprzyjemne. Nie dało się tego ani usunąć, ani nic, no po prostu takie coś wyskakiwało i wyskakuje mi też coś takiego po podkładach z Maka. Nie po wszystkich, bo tylko po Face and Body nie wyskakuje, a po wszystkich innych niestety tak. Także właśnie muszę uważać na to, co nakładam na twarz i boję się niektórych produktów. Tak samo właśnie było z tym kremem. Wydawała mi się <clears throat> konsystencja bardzo podobna do tamtego, więc tak podchodziłam do niego troszkę sceptycznie. Do tego zapach. Zapach jest trochę taki babciny, nie podoba mi się za bardzo. W tym kremie jeszcze są takie drobinki, ale one chyba nie peelingują, one się po prostu rozpuszczają tam pod wpływem wody, także nic się nie dzieje, nie podrażnia też. I powiem tak, że jestem zaskoczona, bo nie sądziłam, że kremem do mycia buzi można tak dobrze umyć buzię. Po prostu żaden inny produkt nigdy, nigdy nie dał mi takiego efektu jak ten krem. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, bo ja myślałam, że żelami dokładnie umyję buzię, że potem mam ten efekt takiej czystej, czystej naprawdę buzi, a tu się okazuje, że ten krem jest po prostu jeszcze lepszy. Także bardzo mi się podoba. To jest opakowanie 30 ml. Ja je dostałam przy jakichś zakupach, to jest jakaś tam próbka. I nie wiem, ile on kosztuje. Spodziewam się, że jest to Shiseido, więc spodziewam się, że to będzie drogi produkt. Myślę, że do niego nie wrócę, ale teraz testuję, bardzo mi się podoba, także póki co się sprawdza. I tak, posmaruję się żelem, idę pod prysznic, zmywam wszystko, zmywam cały makijaż, zmywam żel. Potem jak wychodzę, ewentualne resztki właśnie jeszcze też płynem micelarnym zmywam, jeżeli coś tam został gdzieś tusz czy coś. I przecieram buzię tonikiem złuszczającym. To jest tonik z Clinique'a. Ja mam dwójkę do cery normalnej, mieszanej w stronę suchej. Ja nie mam chyba skóry suchej. Mi się wydaje, że ona po bokach jest raczej normalna. W strefie T się przetłuszcza. Czasem mocniej, czasem słabiej. To zależy od dnia i nie wiem od czego w zasadzie. A po bokach jest raczej normalna. Ja nie mam za bardzo suchych skórek, ani ta skóra właśnie nie jest przesuszona. Jest raczej normalna. Ten tonik jest po prostu rewelacyjny. Ja nie używałam wcześniej toników złuszczających.
A ten tak fajnie pozwala usunąć ten martwy naskórek. Dodatkowo tę skórę oczyszcza, oczyszcza pory. Ta skóra jest taka fajna, gładka, po nim się fajnie kremy wchłaniają. Naprawdę bardzo fajny produkt. Nie muszę używać teraz w zasadzie żadnych tam peelingów enzymatycznych, bo ten produkt sobie radzi świetnie, także naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem i bałam się na początku, że wiem, że on ma alkohol i że może mi trochę wysuszyć, ale nic się takiego nie stało, skóra nie jest wysuszona, nie jest podrażniona, jest naprawdę fajna. On trochę tak mrowi, mam wrażenie, że właśnie przez ten alkohol, póki on tam nie wyparuje, to tak fajnie mrowi buzię, ale mi się to podoba, bo mam wrażenie, że właśnie coś się dzieje na tej buzi i wygląda dobrze, także wiem, że mi krzywdy nie robi i bardzo go lubię. I potem nakładam krem. Teraz jest to krem pod oczy z Korresa, to jest z dziką różą. Bardzo lubię ten krem. Nie wiem, czy coś robi, bo myślę, nie zauważyłam ani, żeby zmarszczki zniknęły, ani żeby coś tam lepiej wyglądało. Mam nadzieję, że po prostu za parę lat zobaczę, że te kremy jednak było sens używać je. Ale póki co używam i fajnie nawilża te okolice. On jest taki rozświetlający trochę i rozjaśnia. Ja mam dosyć duże cienie pod oczami i on tak fajnie je rozjaśnia, rozświetla, także też mi się podoba. I tak, po tym kremie stosowałam do tej pory serum z granatu z Biochemii Urody. Ja z nim mam taką historię, że kupiłam je jakiś czas temu, zaczęłam używać i nie za bardzo mi się spodobało. Ja się spodziewałam, że tak jak u innych dziewczyn da taki efekt, że ze skóry mieszanej zrobi mi się skóra normalna. Tak się nie stało, więc odstawiłam go, bo nie robił nic w zasadzie, nie podobało mi się zapach, odstawiłam. Ale pół roku temu do niego wróciłam, używałam regularnie przez te pół roku, póki się nie skończył. Bardzo go polubiłam, zapach mi przestał przeszkadzać, nawet polubiłam to jak taką rutynę wieczorem, którą po prostu robiłam, nakładałam to serum i po prostu szłam do łóżka i bardzo to lubiłam, no naprawdę, bardzo polubiłam też zapach. Działanie, jeżeli chodzi o to, to on tak fajnie wyrównuje koloryt skóry, ona nadawał jej tak jakby blasku i takiego zdrowego koloru, oprócz tego nawilżał fajnie. Nie wiem, czy generalnie moja skóra, mam wrażenie, że trochę lepiej się ostatnio zachowuje. Może nie przetłuszcza się aż tak bardzo, ale myślę, że to generalnie chodzi o całą pielęgnację, nie tylko o ten preparat, ale generalnie bardzo, bardzo fajny. Rano jak wstałam, ta skóra była taka fajna, nawilżona, napięta, nie była przetłuszczona, co najważniejsze, nie, mimo tego, że to jest olej, który tam wchłania się do pewnego stopnia i potem pozostawia taką warstwę, ale myślę, że w ciągu nocy po prostu wchłania się na tyle, że nie mam naprawdę przetłuszczonej buzi rano, co jest bardzo nieprzyjemne, a potem w preparacie tego nie było, także bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy do niego wrócę i nie wiem kiedy, ale bardzo fajny produkt. I tak, jak się skończył, to po prostu coś mi pomysł strzelił do głowy, że potrzebuję kremu przeciwzmarszczkowego i tak jak stałam, tak poszłam do sklepu. Nie wiedziałam kompletnie, czego chcę, nie wiedziałam, czego szukam, nie robiłam wcześniej rozeznania, no bo po prostu to był pomysł nagle. Więc poszłam do apteki, porozmawiałam z panią i ona mi poleciła krem z Iwostin, Reactin, do przeciwzmarszczkowy krem na noc.
I tak, nie mam jeszcze wyrobionego zdania na ten temat, na temat tego kremu, dlatego że użyłam go od około miesiąca. Ma fajny zapach, bardzo fajnie nawilża, nic mi po nim nie wyskakuje. Czy zmniejsza, czy jest przeciwzmarszczkowy? No mówię, mam nadzieję, że po prostu za parę lat się okaże, że te produkty naprawdę działają. Na razie nie zauważyłam jakiegoś efektu, oprócz tego fajnego nawilżenia i nieprzetłuszczenia mojej buzi. Ja rano wstaję i ta buzia nie jest przetłuszczona, także jestem bardzo zadowolona, nie mam wysypu żadnych niespodzianek, także bardzo fajny produkt. No ale testuję, także na razie nie dużo go zużyłam, także zobaczymy, jak będzie dalej. Tak, i to robię wieczorem, idę spać, rano wstaję. Rano wstaję i używam żelu do mycia buzi. Teraz jest to ten żel, mówię, jak się skończy, to zużywam tamten z Biodermy i ten krem z Shiseido. Przemywam rano tonikiem złuszczającym. Ja używam tego toniku i wieczorem, i rano i mi on nie robi krzywdy, także używam, widzę po prostu dobre działanie. Potem nakładam krem pod oczy, jest to ten krem z Korresa i on właśnie świetnie sprawdza się też pod makijaż. Oprócz tego, że nawilża, że fajnie rozjaśnia, to jeszcze korektor się na nim świetnie utrzymuje. I jaki bym nie używała, korektor nie wysuszył mi tej okolicy pod oczami, także uważam, że to jest bardzo dobry krem. I używam teraz kremu z Ahavy Time to Hydrate, on jest do skóry mieszanej. Bardzo, bardzo fajny krem. Ja generalnie bardzo lubię te kosmetyki. One bardzo ładnie pachną, pachną tak świeżo. AHAVA to jest w ogóle firma, która ma w swoich kosmetykach składniki z Morza Martwego. I bardzo lubię te kosmetyki właśnie za zapach i za działanie. On jest bardzo wydajny. Mi tutaj już została taka resztka, ale myślę, że na tydzień to spokojnie starczy. Jest naprawdę bardzo wydajny, fajnie nawilża, pod makijaż sprawdza się rewelacyjnie, nie przetłuszcza tej buzi. Cały dzień ją nawilża. Ja czuję, że ta buzia cały dzień naprawdę jest nawilżona. I tak, właśnie zużyłam teraz ten krem, bo miałam przerwę, używałam właśnie, zaczęłam używać tamten, przestałam, bo kupiłam sobie ten i chciałam go bardzo wypróbować i teraz wracam do tamtego, bo ten się skończył. A jest to krem właśnie z Phenome Active. Też go kupiłam na promocji jakiejś właśnie minus 40%, także nie wyszło to za dużo. Ja bardzo lubię te kremy i generalnie powiem Wam, że ja lubię używać kosmetyki naturalne, bo ja zauważyłam, że one nie robią krzywdy mojej buzi. Mi po nich nic nie wyskakuje, ja nie mam żadnych podrażnień, żadnych wyprysków, żadnych po prostu niespodzianek jakichś takich nie wiadomo potem co z nimi zrobić, no bo czasem, mówię, zdarzają się takie, że nie wiem skąd to się w ogóle bierze. I bardzo lubię kremy naturalne, także jak mam wybór, no to ja się staram wybierać takie kosmetyki. Oczywiście to nie popadajmy w paranoję, to nie jest tak, że wszystko musi takie być, ale jak coś znajdę fajnego, to staram się tego trzymać. I tak właśnie chętnie wróciłam do tego kremu, tylko że chwilowo jest wysprzedany w asortymencie, więc nie mogę go dostać, ale jak tylko wróci, to myślę, że go odkupię. Bo jest rewelacyjny. Po pierwsze lubię go za zapach. Te kosmetyki w ogóle mają taki ziołowy zapach jakby. Taki bardzo naturalny, bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Oprócz tego opakowania są takie ala apteczne, bardzo przyjemne. Ale jeżeli chodzi o krem, on jest właśnie do skóry mieszanej. Nie, on jest chyba do skóry suchej nawet. Ma kontrolować wydzielanie sebum i nawilżać. I robi to. Naprawdę świetnie nawilża moją buzię, a oprócz tego ona jest taka nawet nie tyle, że zmatowiona, bo mnie się matujące kremy kojarzą z tym, że one wysuszają mimo wszystko buzię, a ona A ona właśnie jakby ten krem bardziej kontrolował właśnie to wydzielanie sebum. Oczywiście ono się wydziela w ciągu dnia, ale ta buzia jest po prostu cały czas nawilżona. Ja nie czuję żadnego dyskomfortu, ona nie jest ściągnięta, makijaż się na nim świetnie trzyma cały dzień. Po prostu uwielbiam ten krem, świetnie nawilża i mówię, jak będę tylko mogła do niego wrócić, to na pewno go kupię ponownie, bo jest rewelacyjny. To jest taki po prostu ulubieniec wszechczasów chyba mój. I tak, to robię rano i nakładam makijaż i w zasadzie to wszystko. Chciałam Wam jeszcze pokazać kilka kosmetyków, których nie używam regularnie. To jest właśnie tak bardziej okazjonalnie. Wcześniej właśnie miałam, zacznę może od hydrolatu oczarowego, ja mam z Organique. Kupiłam go jakiś czas temu i używałam go tak właśnie bardziej okazjonalnie, czasem tak wieczorem, czasem rano przemywałam nim buzię. I powiem, że sprawdza się rewelacyjnie w sytuacjach, kiedy z naszą skórą nie dzieje się zbyt dobrze, kiedy mamy jakieś podrażnienia, zaczerwienienia, to ten hydrolat sprawdza się rewelacyjnie. Mam wrażenie, że on właśnie uspokaja to wszystko. Ja sobie nim po prostu przemywałam buzię i rano czułam, że jakieś zmiany są zmniejszone, jakieś zaczerwienienia nie są takie czerwone, zmiany nie są tak zaognione. Naprawdę, naprawdę fajny produkt. Także ja go właśnie też używam okazjonalnie. Teraz mam ten tonik złuszczający, więc nie wiem jak z tym będzie, ale myślę, że go zużyję na pewno. Bo fajny produkt właśnie, kiedy coś się dzieje, kiedy mamy właśnie potrzebę jakoś uspokoić tą naszą skórę, to to jest bardzo fajny preparat. Dalej używałam w zasadzie maseczki z Cattier, maseczka z glinki zielonej z rozmarynem i miętą do cery tłustej. Mnie ona nie zrobiła krzywdy, a co więcej, zrozumiałam dzięki niej, że glinki zielone to jest po prostu coś rewelacyjnego dla mojej skóry. Po prostu moja skóra uwielbia glinki. Tak jak ona fajnie oczyszcza skórę, to jest po prostu coś niesamowitego. Skóra naprawdę jest po niej taka miękka, oczyszczona, pory są oczyszczone, ale jest tak nawilżona fajnie, ona jest taka napięta, gładka, naprawdę rewelacyjnie działa. A do tego, jeżeli ewentualnie pojawiają się jakieś zmiany, jakieś wypryski, zaczerwienienia, cokolwiek, to ona świetnie pozwala je zniwelować. To nie jest tak, że one znikają po jednym dniu, ale naprawdę pomaga im się uspokoić i one, mówię, nie są tak zaognione, także rewelacyjny produkt. Teraz mi się skończyła mi się ta maseczka, będę teraz używała maseczki z Queen Helen. Wiem, że o niej było głośno jakiś czas temu na YouTubie. Ja ją dopiero teraz kupiłam, to jest maseczka miętowa. Mam nadzieję, że będzie tak samo dobra, także nie używałam jej jeszcze, zobaczymy, teraz będę właśnie używała tej. Używałam wcześniej, póki nie kupiłam toniku złuszczającego w zasadzie, peelingu enzymatycznego z Dermiki z papainą i glinką żółtą do cery tłustej mieszanej. Bardzo fajny produkt. Ja wcześniej używałam peelingów takich z drobinkami, a to gruboziarnistych, a to drobnoziarnistych, ale moja skóra jest mieszana, ale jest też wrażliwa i zauważyłam, że one podrażniają trochę moją buzię i przerzuciłam się właśnie na peelingi enzymatyczne. Bardzo fajny produkt. On właśnie tak delikatnie, ale złuszcza tę skórę.
A dodatkowo przez to, że ma glinkę żółtą, to zauważyłam, że właśnie też działa tak fajnie kojąco na moją skórę. Kiedy właśnie coś się dzieje i nakładam peeling, a nie maseczkę, to on właśnie też fajnie uspokaja te buzie, że te zmiany naprawdę tak się uspokajają i te zaczerwienienia takie są zniwelowane. Naprawdę bardzo fajny produkt. I na pewno też go będę używać, bo w końcu myślę, że zacznę zauważać, że jest potrzeba złuszczania, ale nie wiem, póki co wystarcza mi tamten tonik, także, ale na pewno ten produkt jeszcze zużyję, bo jest naprawdę bardzo fajny. I tutaj mam jeszcze olejek Tamanu ECO z Biochemii Urody. Kupiłam go razem właśnie z serum z granatu. Na początku nie polubiłam tego produktu, moim zdaniem nie robił nic, a do tego strasznie śmierdzi. Ale jakiś czas temu, kiedy właśnie poszłam do Maka, wzięłam próbkę podkładu, miałam nadzieję, że mnie nie wysypie, oczywiście mnie wysypało. Nie mogłam sobie nijak poradzić z tymi po prostu kropkami różowymi, bolącymi. Spróbowałam tego, no bo stało w łazience, mówię, spróbuję, no już ostatnia deska ratunku. I powiem Wam szczerze, że pomogło. Byłam zaskoczona, wylałam go sobie na wacik, przyłożyłam po prostu, przetarłam, posmarowałam kremem, się poszłam spać. A rano te zmiany nie były takie różowe, nie były takie bolące, nie były takie zaognione. Naprawdę, naprawdę ten preparat pomógł mi się ich pozbyć. Nie trwało to tak długo, jak normalnie. One, mam wrażenie, że czasem po prostu do miesiąca mogą się goić. A z tym preparatem naprawdę tydzień czasu, półtora i naprawdę mi bardzo pomógł, także jestem bardzo zadowolona, że go mam. To jest no, takie moje odkrycie, powiem, ponowne, bo na początku się nie sprawdził, a teraz jest rewelacyjny, także uwielbiam go i cieszę się, że go mam, bo wiem, że w jakichś sytuacjach awaryjnych po prostu sprawdzi się, także bardzo też polecam. Jest bardzo wydajny, ja go używałam już też trochę, a zużycie jest chyba takie, także bardzo wydajny, bardzo fajny produkt. I ostatnie produkty, które właśnie używam też tak nieregularnie, no bo jakoś tak ja nie potrafię używać regularnie, zapominam często, nie mam czasu, ale są to maseczki algowe, uwielbiam te maseczki. Mam tutaj z Organika z papają i tutaj mam w takim opakowaniu maseczkę z Bielendy, ona jest aloesowa. I powiem tak, że te z Organika generalnie lepsze są niż ta, innych nie miałam, ale ta jest taka, mam wrażenie, na buzi też bardzo fajnie wszystko oczyszcza, uspokaja, nawilża te buzie, odżywia, ale jest taka jakby bardziej mokra, nie wiem, że zdejmuję ją i mam wrażenie, że ta buzia jest taka mokra i nie do końca, i potem dopiero wyparowuje woda i dopiero potem widzę efekt, który moim zdaniem jest lepszy po tych maseczkach. W ogóle uwielbiam ten efekt, kiedy się zdejmuje taką gumową warstwę maseczki z twarzy i potem widzimy od razu, że nasza skóra jest nawilżona, napięta, fajnie wygląda, jest taka rozświetlona, a do tego oczyszczona, nawilżona, odżywiona. Naprawdę, naprawdę rewelacyjne maseczki, bardzo je lubię. Nie mam też właśnie za bardzo czasu na to, żeby je używać, ale staram się, bo efekt naprawdę jest niesamowity. I czasem sobie właśnie robię takie małe spa w domu. Także bardzo Wam też polecam te maseczki. I to by było w zasadzie tyle. Już Wam chyba wszystko pokazałam. Także jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzach, a ja się z Wami już żegnam i zapraszam na następne filmiki. Pa!